W tym filmie pokażę Ci, w jaki sposób ja nagrywam gry ze starych konsol i wrzucam je na kanał YouTube. Wszystko zobaczycie w tym właśnie filmie. Co potrzebujesz, żeby nagrać rozgrywkę ze starej konsoli? Oczywiście potrzebujesz starej konsoli. Ja wykorzystam to, to konsolę Sega Saturn. Ostatnio bardzo dużo z niej korzystam, więc tą konsolę, prawda, wykorzystamy. Potrzebujesz nagrywarkę AverMedia L G P Lite. Ja korzystam właśnie z tej nagrywarki cały czas, jest petarda, świetna. Polecam ją każdemu. Nie jest ona już taka droga, prawda? Ona już nie kosztuje jakoś za du-, dużo. E, możecie sobie sprawdzić, prawda, tą, e, nagrywarkę w internecie, ile kosztuje i naprawdę ją polecam. Tą nagrywarkę, z niej będziemy korzystać. E, kolejna rzecz. Ja korzystam z takiego rozdzielacza mini, e, A V dwa H D M I. Proszę bardzo, tutaj macie wejście i wyjście, prawda, H D M I. Ja właśnie z tego korzystam. Tutaj podłączamy, prawda, konsolę, a tutaj wypuszczamy H D M I do naszej nagrywarki AverMedia. Czasami jak potrzebuję podłączyć inną konsolę albo zrobić jakieś magiczne rzeczy, prawda, żeby to wszystko ładnie działało, e, ani razu nie użyłem, nie użyłem te, te, tego właśnie rozdzielacza. Może kiedyś mi się przyda. Kupiłem to w razie czego. Tutaj, prawda, sobie to sami widzicie, możemy sobie przełączyć. Wejście, wyjście. Mówię, ani razu tego nie używam, ale chcę wam pokazać, tak? E, co potrzebujemy? Oczywiście jeszcze kabel. Kabel, prawda, taki właśnie, z taką końcówką. Kupiłem do Saturna specjalnie, prawda? Do Saturna kupiłem taki właśnie szybki rozdzielacz, tak, żeby to raz, dwa podłączyć i pokazać, prawda, wam teraz to na filmie. E, słuchajcie, potrzebujemy tak samo grę. Grę, jaką wybrałem, to Virtua Fighter dwójeczka. E, przyznam wam, że nie odpalałem tej, e, gry, prawda, na tej konsoli jeszcze. Więc wspólnie razem odpalimy. Potrzebujecie tak samo, tak jak powiedziałem, grę do odpalenia, tak? E, w sumie to wszystko. Teraz przenosimy się do mojego biurka, zobaczycie, co i w jaki sposób, prawda, musimy podłączyć. Tak wygląda moje biurko. Jak sami widzicie, jest jeden wielki mezalians, są dwa monitory. Ten, prawda, jest jako podgląd, prawda, tutaj widzę ja, prawda, to, co wy widzicie na ekranie, prawda, nie wiem, dla przykładu, e, live'a na żywo, więc na tym ekranie wszystko, e, patrzę, co się dzieje, a na tym, prawda, ogrywam, e, daną grę, tak, z danej konsoli, więc potrzebujecie, e, w tym momencie programu, programu do nagrywania i ja używam programu AverMedia, tak? Ja, prawda, tego programu używam, odpalam oczywiście.
Nie ma podłączonego urządzenia, dlatego te urządzenie sobie teraz podłączymy. Proszę bardzo, mamy tutaj naszą nagrywarkę i U S B. Po podłączeniu do nagrywarki miga nam dioda po podłączeniu, wyszukuje naszego programu, tak? Znalazło, podłączyło, prawda, wszystko jest elegancko, jest to już w tym momencie gotowe do używania. Ale jeszcze chwilę poczekamy, nasza nagrywarka już działa. Teraz podłączymy szybko konsolę. Zobaczcie sobie teraz, nasza Sega Saturn jest odwrócona teraz, tak? Podłączyłem zasilanie do tej konsoli i teraz sobie wepniemy ten właśnie kabelek do tego miejsca, tak? A naszą końcówkę, prawda, drugą z drugiej strony podłączymy do tej kostki, którą Wam właśnie pokazałem. Kabelek już jest na swoim miejscu. Teraz bierzemy drugą stronę kabla i podłączymy to bezpośrednio do naszej kostki. Tak wygląda kostka po podłączeniu tych, e, trzech kabelków. Zobaczcie, żółty idzie do żółtego, biały do białego, czerwony do czerwonego. I z drugiej strony mamy kabelek H D M I. Ten kabelek właśnie podłączymy do tego kabelka. Zobacz teraz, co tutaj się dzieje. Kabelki podłączone. Kabelek H D M I wędruje do wejścia in w nagrywarce H D M I. Proszę bardzo, zobacz. Tu wchodzi, prawda, do, e, wejścia, do tej nagrywarki. I teraz tutaj podłączymy kolejny kabelek H D M I, by ten monitor nam zaświecił, prawda, z grą, tak? Na tym monitorze będziemy, prawda, ogrywać gierkę. Na tym, tak jak powiedziałem, będziemy mieli podgląd. No dobra, zobacz, co się teraz dzieje. Mamy ekran, że jest no signal, nie ma sygnału. Mamy podłączoną konsolę Sega Saturn wraz, prawda, z grą, e, Virtua Fighter, e, dwójeczka. No i tutaj odpaliłem właśnie program do mojej nagrywarki, tak? Klikamy teraz amator, prawda, żeby to uprościć. I mamy podpowiedzi, czy konsola ma być, prawda, podłączona, prawda, jakby do gier, tak? Czyli mamy tutaj na środku, e, naszą nagrywarkę i pokazane, w jaki sposób mamy to wszystko podłączyć. Jeśli chcemy podłączyć, prawda, inny komputer, tak samo mamy tutaj pokazane, w jaki sposób mamy to zrobić. I ostatnia rzecz, bieżący P C. Też mamy podpowiedzi. My koncentrujemy się na konsoli do gier. E, mamy, e, wideo, prawda, ustawione na H D M I. Tutaj, jak widzicie, jest brak sygnału, to tylko dlatego, że jest konsola jeszcze nie włączona. Źródło audio, e, w jaki sposób ma być audio przechwytywane. E, ustawienia wideo, prawda, trzydzieści klatek. Akurat ta nagrywarka jest na trzydzieści klatek, tak, na sekundę. E, rozdzielczość i w jakim formacie ma być, prawda, film. Dobra, w takim razie klikamy gotowy.
Tak, widzicie, nie ma tutaj sygnału, a my robimy teraz taki sposób. Zamykamy, prawda, zamykamy, odpalamy konsolę, cyk, patrzcie na ekran, jest, jest, tak? Szybko przełączymy, cyk, ustawienia godzin nas nie, nie interesują, cyk, dobra, widzicie teraz, co się dzieje. Mamy odpaloną, odpaloną konsolę. I teraz robimy co? Zamykamy, prawda, klapkę. Cyk. Dobra, mamy uruchomioną, prawda, grę. Odpalamy. No. Odpalamy. I wszystko jest gotowe, tak? Możemy śmiało, prawda, nagrywać, możemy, prawda, śmiało grać, jak sami widzicie. Wszystko już, prawda, gotowe, więc nagrywka bardzo prosta. Wystarczy, prawda, kliknąć albo ten przycisk tutaj, albo wystarczy kliknąć przycisk ten niebieski. I w tym momencie nasza gra się nagrywa. I elegancko nagry-, nagrany plik wrzucamy na, e, portal YouTube, na swój kanał, no i patrzymy, w jaki sposób rośnie na, rosną nam wyświetlenia i lajki w górę, tak? Trzymajcie się, siemanko, cześć.